Jesteśmy już gotowe. A oto bajki na Netflixie. Posłuchaj, Steve. Kiedy byłem małym chłopcem, to uwielbiałem bardzo syrop na odporność, ale nie było takich, tak jak dzisiaj. To jest ZatoGrip Kids 3+. Bo to było chyba około 60 lat temu. To zrobiłem własnoręczny syrop. Nie było takich, tak jak jest dzisiaj. Hurra, bardzo się cieszymy. A, i jeszcze lizak witaminowy kupiłam. To od dzisiaj obejrzymy Kotociaki. To świetny pomysł.
Habt ihr das gesehen?
Du siehst tatsächlich aus wie ein Kätzchen, super.
Und auch dir einen schönen Tag.
Serdecznie pozdrawiamy. Do zobaczyska.